Hejka wszystkim, z tej strony Wikussia, właśnie zaczynam kolejny odcinek z Q&A. Nie było Q&A odcinkowo, więc będzie Q&A. Teraz znowu Dexus 12 pytań, bo nie miałam pytań jeszcze, innych pomysłów do pytań, więc mam 12 pytań. Zaczniemy z pierwszym pytaniem, tak. Czekajcie, muszę myszkę tam ogarnąć. To jest Dexus BS z Instagrama wzięłam, bo na Instagramie wpisał, więc będzie epickie. Dobra, zaczniemy. Ile masz wzrostu? Gdzieś ponad po 90 centymetrów. 90 centymetrów wzrostu mam. 90. Ile masz zwierząt? Dokładnie mam dwie, chomika i rybki. Mam trzy rybki i jedno chomika. To chomika to jest mojego brata. Więc tam może kiedyś zrobię ci zdjęcie i to wyślę. I ci pokażę, jaki chomik wygląda. Albo jakieś na filmie ci pokażę. Jakie owoce lubisz jeść? Lubię jeść banany i jabłka. W sensie, tak dobre. Jakie masz gry na telefon? Nie mam jeszcze gry na telefon, ale będę miała Brawl Stars i pogramy sobie obojga. Może z ekipą możemy pograć, więc git. Od ilu lat zacząłeś jeździć na rowerze? Od ilu lat? Od 12 lat chyba od 12 lat chyba jeździłam na rowerze. Chyba tak, gdzieś od 12 lat. Czy kiedyś piłaś energetyki? Pierwszy raz piłam energetykę z Monsterka, bardzo dobry. Jak będę kiedyś we wrześniu na wyjeździe, to sobie coś kupię. W sensie, jaką masz markę telefonu? Posiadam Huawei Y6. Posiadam Huawei Y6. Ile miałaś lat, kiedy miałaś pierwszą koleżankę lub kolegę? Pierwszą koleżankę miałam od 16 lat. Poznałam się z Sandrą. Z Sandrą się poznałam w liceum, bardzo fajnie. Kolegę poznałam tego, też w liceum, a też od 17 lat się poznaliśmy. Poznałam nową osobę, Oskara. Oskar jest w pierwszej C. Chodzi do pierwszej C, ale potem idzie na drugą C, więc będzie epicko. Także będą nowi osobnicy, bo koleżanka moja skończyła szkołę i ona idzie na jakieś studia albo na jakąś pracę. Więc będę miała inne przyjaciółki. Jakie jest twoje marzenie, gdzie byś chciała pojechać? Dexus, w zasadzie chciałabym wyjechać sobie do Rzeszowa na wycieczkę. Na taką krótszą wycieczkę, bo kiedyś byłam w Rzeszowie 3 razy z moim bratem, bo nie nudziłam się tak w domu, co nie. Ja wtedy pojechałam na wycieczkę do Rzeszowa. Mieliśmy takie babskie zakupy, ale z bratem niestety. Wyjechaliśmy do Galerii Rzeszów, było fajnie, dużo sklepów, że naprawdę tyle, tyle, tyle naprawdę rzeczy fajne. Gdzie byś wolała mieszkać, na wsi czy w mieście?
No, świetne pytanie zadałeś. Na mieście lubię mieszkać, bo dzisiaj w mieście mieszkam. Tak dużo osób było, fajnie. Jest fajnie. Jakie masz hobby? Hobby? No, moje hobby to granie w siatkówkę, granie w koszykówkę oraz słuchanie muzyki i czytanie książek. Bardzo fajnie. Czy wolisz jeździć autobusem czy autem? Zdecydowanie autem, bo kiedyś moja mama przyjeżdża po mnie autem ze szkoły, gdzie jak kończę gdzieś około 13, albo gdzieś o 14, bo jak WF miałam 2 godziny, że naprawdę musiałam tak siedzieć do 14 przed obiadem, naprawdę, to byłoby gorzej. Także jeżdżę autem. Jeżdżę autem mojej mamy. Właśnie. Kiedy wyjechaliśmy sobie do Leżajska, tak na parę godzin, musieliśmy wcześniej wstać i wyjechać, to od razu mama zgubiła się i pojechała do Biłgoraj, <laughs> zamiast do Leżajska. Pomyliła drogę i musiała zawrócić się. No po prostu to było dobre. <laughs> Także Dexus, mam nadzieję, że dzisiaj odcinek wleci do ciebie. Za 2 godziny to zdążysz obejrzeć. Jeszcze Trend Love Challenge już jest odcinek, więc możecie sobie oglądać. A ja dziękuję i widzimy się jeszcze na ocenie kanału. Może ocenie kanału zdążę jeszcze nagrywać, więc trzymajcie się i cześć. Cześć.